Kupiliśmy wszystkie kole z Auchan, żeby zobaczyć, która z nich jest najlepsza.
Przekonajmy się, czy któraś z nich jest podobna do oryginalnego smaku Coca-Coli. Dzisiejszy format odcinka będzie nieco inny, bo będziemy robić test smaku osobno. Najpierw zacznę ja, później Dawid i będziemy musieli ułożyć w rankingu wszystkie te Coca-Cole. Także zobaczymy, która z nich jest najlepsza.
No i oczywiście będziemy to robić z zamkniętymi oczami, żeby nie widzieć, która kola przed nami stoi.
Dobra, zaczynamy ode mnie i zaraz będą przede mną pojawiać się napoje, które będę musiała spróbować i spróbować odgadnąć, co to za marka i zacząć ustawiać je jakoś w rankingu. Także zaczynajmy. Pachnie dosłownie tak jak standardowa Coca-Cola, raczej nie powiedziałabym, że jest to ta oryginalna, bo zapach mam wrażenie, że ciutkę się różni, ale zobaczmy jak w smaku. O kurde, mega słodka jest ta Coca-Cola. Nie jest ona jakoś mocno gazowana. Wydaje mi się, że oryginalna Coca-Cola jest o wiele mocniej gazowana. Ta smakuje, jakby była troszkę wygazowana i smakuje, jakby była dosłownie dwa razy słodsza od tego oryginału. Smak wydaje mi się taki dosyć znajomy. Wydaje mi się, że może być to Hop Cola, aczkolwiek mogę się mylić. No i póki co, no, ląduje na pierwsze miejsce, no bo nie mam żadnego porównania. Mamy kolejną kolę. Uuu, to wali... To nawet nie pachnie kolą, to pachnie jak taka wiśnia, taki zapach cherry dosłownie. Kurde, to jest na pewno Coca-Cola? Fu, w ogóle nie jest to gazowane i moim zdaniem praktycznie w ogóle nie smakuje to jak Coca-Cola. To to będzie Dr. Pepper. Nigdy nie piłam Dr. Pepper, ale myślę, że to może być to, bo <laughs> wczoraj jak to kupowaliśmy, to na opakowaniu tyłu coś tam pisało, że jest to smak wieloowocowy, ale jest to podpisane w sumie jako Coca-Cola. Smak jest bardzo dziwny, gazu jest bardzo mało, także wydaje mi się, że to będzie na pewno to. No moim zdaniem nie smakuje to w ogóle jak Coca-Cola, tylko bardziej jak taka cola zmieszana z czymś owocowym. Mega mi to nie smakuje i ląduje to póki co. Nawet nie dam to na drugie, tylko od razu na piąte, bo wątpię, że będzie gorzej.
Ale 6 jest miejsc.
A, no to na szóste. Okej, to chociaż pachnie Coca-Colą, ale pachnie to taką wygazowaną Coca-Colą. Nie wiem czemu, jakoś taki ma dziwny zapach. Pachnie trochę jak te żelki Coca-Cola. Dobra, spróbujmy. Również jest bardzo mało gazowana. Cola jest bardzo słodka. Jest moim zdaniem smakowo podobna trochę do oryginału, ale na pewno to nie będzie jeszcze oryginał. Nie, na pewno to nie będzie oryginał, bo jest za słodkie. Wydaje mi się, że to może być Auchan i ląduje to... Zastanawiam się, czy jest to gorsze od tej pierwszej pozycji, czy lepsze, ale wydaje mi się chyba, że jest lepsze, więc to ląduje na pierwsze miejsce, a pierwsza pozycja przeskakuje na drugie. Czemu te kole tak śmierdzą? To znowu pachnie takim trochę czymś owocowym, a trochę Coca-Colą. Fu, w ogóle jakie to jest kwaśne. Nigdy czegoś takiego nie piłam. Zastanawiam się, co tam nam jeszcze zostało. Jako że to jest kwaśne, to wydaje mi się, że to będzie Tymbark limonka, kola limonkowa. Faktycznie jest lekki posmak Coca-Coli, ale bardzo mocno się przebija tutaj smak tej limonki i przez to ta kola jest taka bardzo kwaśna. Myślę, że raczej to nie jest mój smak, ja jak już to wolę taką standardową kolę bez żadnych udziwnień, więc dałabym to na takie trzecie miejsce. Na razie zobaczymy, co będzie dalej.
Dobra, tu już czuć lepiej Coca-Colę. Zobaczmy, jak smakuje. Dobra, ewidentnie gdzieś popełniłam błąd. Wydaje mi się, że to będzie Auchan, bo przy odkręcaniu butelek tam było bardzo mało gazu, a to smakuje jak taka totalnie wygazowana Coca-Cola. Albo zamieńmy, że to będzie Auchan, a to, co było Auchan, to będzie Kofolą. Napój jest ogólnie, smakuje jak taka totalnie wygazowana cola bez krzty gazu. Totalnie mi nie leży i ląduje to na czwarte miejsce. O nie! Nie poznałam smaku oryginalnej Coca-Coli, aż wstyd. To na pewno nie jest Coca-Cola i znowu mi to pachnie jakąś dziwną wiśnią. O matko, powiem wam szczerze, że ten ranking jest naprawdę bardzo ciężki. To, co mówiłam, że jest kofolą, na pewno nie jest kofolą. To mi się wydaje, że to może być kofola. Ja już zwariowałam z tymi smakami. Totalnie pomyliłam cały ranking. Nie wiem, czy udało zgadnąć mi się chociaż jedną rzecz, szczerze mówiąc. Na pewno to nie jest Coca-Colą. Dobra, to pierwsze zmieniam, że jest Coca-Cola, a to będzie kofola. I to dajemy na piąte miejsce. Na czwarte zjeżdża nam limonka. Na trzecie wskakuje z czwartego i resztę już zostawiam. Także to jest mój oficjalny ranking. To totalnie mi nie smakuje. Powiem wam szczerze, że naprawdę niby te kole leżą na dziale z Coca-Colami, a totalnie nie smakują Coca-Colą. To jest jakiś totalnie dziwny, owocowy smak. Nie wiem, co to jest. Pierwszy raz coś takiego w życiu spróbowałam i totalnie nie jest to mój smak, ale mój oficjalny ranking możecie zobaczyć tutaj. Jestem bardzo ciekawa, ile napoi udało mi się zgadnąć.
Co tu się dzieje? Ej, zostawcie łapki w górę dla Chilego. Na pewno się ucieszy. No, na pewno. On chce łapkę w górę. Piona, Chili. Piona. Piona. Nie no, za to to już musicie zostawić łapkę w górę. I zaczynamy mój blind test. Dobra, lecimy z pierwszą kolą. Pachnie dość wiśniowo rzeczywiście. Trochę się mogę sugerować przez to twoimi opiniami, bo wszystko słyszałem. Ale na pewno to nie będzie oryginalna kola. Kurde, aż mi się przypomniał taki smak dzieciństwa, gdzie my zawsze za mało lata kupowaliśmy taką Cherry Coke. I to była oryginalna kola tylko właśnie o smaku wiśniowym. I... Chcesz powąchać? Moim zdaniem, kurde, mi to bardzo smakuje i bardzo mi się przypomina smak wiśniowych żelków z tym białym wypełnieniem. Pewnie kojarzycie takie długie żelki, więc wydaje mi się, że to będzie ten Dr. Pepper w takim razie. No, na trójeczkę myślę, żebym dał. To jest taki fajny smak. Kolejna kola pachnie jak kola, taka już oryginalna, wydaje mi się. Jest to bardzo znajomy smak, ale wydaje się, że jest taka mała ilość gazu. Jula dopiero co dolewała właśnie Coca-Coli do tych szklanek, więc wydaje mi się, że zwykła cola jest bardziej gazowana. Wydaje mi się, że to może być Hop Cola. Smaku jest spoko, więc dałbym to na drugie miejsce. Możecie dać znać, widzowie, w ogóle, czy bardziej lubicie Pepsi czy Colę w komentarzach, a teraz przechodzimy do trzeciej Coca-Coli i... I pachnie też tak oryginalnie w sumie.
Jest delikatnie więcej gazu i kurde, wydaje mi się, że wszystko <laughs> wiem. To dla mnie smakuje jak oryginalna Coca-Cola. Jest bardzo podobna do tej pierwszej, ale jest rzeczywiście ciutkę więcej gazu, więc moim zdaniem to jest jedynka, to jest oryginalna Coca-Cola. Okej, teraz zgaduję, że będzie coś dziwnego, chociaż pachnie tak rzeczywiście podobnie jak cola oryginalna, ale spróbujmy. O kurde, tutaj ewidentnie czegoś brakuje. Wydaje mi się, że nie jest to tak słodkie jak te wcześniejsze pozycje. Wow, i tutaj szczerze mam zagwozdkę teraz. Co to <laughs> może być? Wydaje mi się, że może być to albo Kofola, albo może być to cola z ąszą. Szczerze, wydaje mi się, że to jest Kofola. No, dałbym to chyba na miejsce piąte. Wydaje mi się, że na miejsce piąte. O, to jest bardzo ciekawy zapach, bo pachnie taką kolą w połączeniu z czymś i o, i to jest rzeczywiście mega kwaśne, więc to na pewno będzie Tymbark z limonką. Kurczę, jakie to jest dziwne połączenie. Dosłownie, jeżeli jesteście fanami kwaśnych żelków, to to może trochę wam wykręcić twarz, aczkolwiek to nie są moje smaki, więc chyba dam to na ostatnie miejsce. O, dobra, zostało mi ostatnie czwarte miejsce. Zobaczmy, czy to będzie do tego adekwatne. O, gdzieś się <laughs> pomyliłem ewidentnie, bo to pachnie... Ja, to pachnie dosłownie, jakbym wrzucił jakieś owocowe tiktaki do wody i wszystko wymieszał. Dobra, spróbujmy tego, ale <laughs> naprawdę boję się, jak to wpłynie na mój brzuszek. O, ewidentnie jakbym spojrzał na wszystkie napoje z półki i zobaczyłbym kofolę, to bym to właśnie do tego przypisał, więc ewidentnie się gdzieś wcześniej walnąłem. O rany, smakuje jak taki naprawdę zmieszany, dziwnie owocowy napój. O, unikałbym tego jak najdalej. Raczej by wam to nie smakowało. Ewidentnie miejsce piąte umieściłbym właśnie na czwartym, a to dałbym właśnie na miejsce piąte. Więc tak, widzowie, prezentuje się mój ranking. Zobaczycie teraz, ile rzeczy trafiłem. To nie było łatwe zadanie. <laughs>
Tak, ale tak właśnie prezentowały się nasze rankingi. Dajcie koniecznie znać, czy jesteście Team Coca-Cola, czy Team Pepsi, a my widzimy się już w kolejnym odcinku.